Dziecko, jeżeli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenia. Zachowuj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi w czasie utrapienia. Przylgnij do Niego i nie odstępuj, abyś był wywyższony w twoim dniu ostatnim. Przyjmij wszystko, co przyjdzie na ciebie, a w zmiennych losach poniżenia bądź wytrzymały, bo w ogniu próbuje się złoto, a ludzi miłych Bogu w piecu poniżenia. Bądź mu wierny, a on zajmie się tobą. Prostuj swe drogi i jemu zaufaj. Którzy boicie się Pana, oczekujcie Jego zmiłowania. Nie zbaczajcie z drogi, abyście nie upadli. Którzy boicie się Pana, zawierzcie Mu, a nie przepadnie wasza zapłata. Którzy boicie się Pana, spodziewajcie się dobra, wiecznego wesela i zmiłowania. Popatrzcie na dawne pokolenia i zobaczcie, kto zaufał Panu, a został zawstydzony, albo kto trwał w bojaźni pańskiej, a został opuszczony, albo kto wzywał go, a on nim wzgardził? Dlatego, że Pan jest litościwy i miłosierny, odpuszcza grzechy i wybawia w czasie ucisku. Moi kochani, cały ten fragment z Księgi Mądrości Syracha jest adresowany do ludzi, którzy mają zamiar służyć Bogu. To jest więc moje pytanie. Czy wy też, którzy słuchacie tego mojego komentarza, chcecie służyć Bogu? To jest adresowane właśnie do takich ludzi. Jeżeli nie masz zamiaru służyć Bogu, to nie ma sensu, żebyś dalej tego słuchał. I teraz, jeżeli masz tą odwagę, masz tą ambicję, że chcesz służyć Bogu, to wiedz, że spotka cię doświadczenie. Pan Bóg daje tym, którzy Go wybierają, doświadczyć swojej słabości, doświadczyć trudności, doświadczyć tego, co jest przeciwnością w życiu. I jeżeli wybierając Pana doświadczasz takich trudności, to to jest odpowiedź Boża na to, że Ty Go wybrałeś. I dlatego mówi mędrzec, jeżeli wybrałeś Pana, jeżeli doświadczasz w życiu trudności, to nabierz otuchy, bo boi, bojący się Boga mają oczekiwać Jego zmiłowania, mają oczekiwać wiecznej zapłaty, mają spodziewać się wiekuistego dobra. I mówi, tak właśnie się działo zawsze. Tak się działo w całej historii biblijnej. Panie, chcę Tobie służyć. Nie wystawiaj mnie na doświadczenia, a w tych, które muszę przejść, wspieraj mnie, ażebym nie utracił wiary i ażeby wzrastała moja miłość ku Tobie. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, który pierwszy przeszedłeś drogę krzyżową ku zmartwychwstaniu i nas wszystkich ku temu zmartwychwstaniu w podobny sposób prowadzisz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.